Cześć, witam Was serdecznie na kanale Gram Tadam, z tej strony Paweł. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję gry Parks, która już niebawem ukaże się w polskiej wersji językowej dzięki wydawnictwu Albi Polska. Gra Parks w dwa tysiące dziewiętnastym roku do, ufundowała się na platformie Kickstarter i tutaj taka ciekawostka, na początku twórcy gry myśleli, że będzie to gra przeznaczona tylko dla mieszkańców Stanów, no bo jednak będziemy tutaj odwiedzali parki właśnie w Stanach Zjednoczonych. No, gra bardzo szybko zyskała popularność i sprzedała się w bardzo dużym nakładzie, dzięki czemu wydawcy stwierdzili, że można ją puścić w retailu. No i całe szczęście, bo gra jest naprawdę świetna, bardzo dobrze wykonana, no a jak wygląda, zaraz zobaczycie sami. W grze Parks wcielimy się w rolę podróżujących, którzy będą odwiedzali różne parki w Stanach Zjednoczonych. Będziemy podążać po naszym szlaku, zbierać surowce, aby później móc odwiedzić właśnie te parki i dzięki temu zbierać punkty, które na koniec sprawią, że będziemy mogli wygrać rozgrywkę. Wiadomo, im więcej parków będziemy odwiedzali, tym więcej punktów zdobędziemy, no i będziemy mogli też wykonać zadania, dzięki czemu na koniec gry będą mogły wpaść nam dodatkowe punkty. No i oczywiście osoba, która zbiera tych punktów najwięcej, zostanie zwycięzcą gry. Jak wspominałem, niebawem gra ukaże się w polskiej wersji językowej dzięki wydawnictwu Albi Polska. Na przedsprzedaż tej gry ruszy niebawem na stronie jednego z moich partnerów, czyli na stronie sklepu internetowego Geek Planszowy, gdzie Was serdecznie zapraszam. To jest nasza trasa, po której będziemy poruszali się w grze Parks. Każdy z graczy będzie miał swojego wędrowca, w sumie dwóch wędrowców w wybranym kolorze. No i podczas każdego sezonu, a są cztery w grze, będziemy się po tej trasie poruszali. Z każdym sezonem nasza trasa będzie się trochę powiększała. No i podczas odwiedzin któregoś z tych kafelków będziemy mogli skorzystać z jego akcji. Akcje mamy narysowane na dole każdego z nich. No i będziemy mogli zyskać dzięki temu surowce. Więc jeżeli na przykład przemieścimy naszego wędrowca na ten kafelek, dostaniemy znacznik lasu, no i dajemy go do swoich zasobów. Jest to o tyle istotne, że jak dojdziemy do ostatniego kafelka, będziemy mogli kupić, w sumie odwiedzić któryś z parków, a żeby to zrobić, będziemy musieli posiadać określoną ilość surowców. Na kartach Parków mamy pokazane, jakie surowce musimy posiadać, aby móc ten park odwiedzić. No i właśnie jak, tak jak wspominałem, jak dotrzemy na sam koniec naszej trasy, to płacąc te surowce będziemy mogli odwiedzić ten park. No i na koniec rozgrywki dostaniemy taką ilość punktów za niego, jaka jest pokazana tutaj w lewym dolnym rogu. Oprócz tego w grze Parks mamy karty pogody, które pokazują nam, co w danym sezonie będzie się działo. Czyli tutaj na przykład dostaniemy jeden znacznik wody w momencie, kiedy dostajemy kantynę. Oprócz tego na karcie pogody mamy pokazane, jakie surowce będziemy musieli na początku rozgrywki umieścić tutaj na tych kafelkach. No i wtedy pierwsza osoba, która stanie na takim kafelku, dostanie surowce, czyli na przykład jak będziemy mieli rozmieszczone słońce i wodę, to w momencie, kiedy pierwsza osoba stanie na tym kafelku, dostanie i wodę i będzie mogła skorzystać także z akcji tego kafelka. W grze Parks, tak jak wspominałem, będziemy poruszali się naszym podróżnikiem po szlaku, na którym będziemy mogli wykonywać różne akcje. Jest to gra o mechanice worker placement, czyli tylko jedna osoba będzie mogła skorzystać z akcji na danym kafelku. Każdy kafelek ma unikalne akcje, czyli będziemy mogli zrobić coś innego na każdym z nich. Będziemy mogli otrzymywać surowce, będziemy mogli wymieniać nasze surowce na dzikie zwierzęta, które są niejako jokerem w tej grze. Będziemy mogli także kupić kantynę lub zrobić zdjęcie, dzięki czemu za te zdjęcia na koniec gry będziemy dostawali dodatkowe punkty, a więc naprawdę masa możliwości, która drzemie w bardzo małej grze planszowej. To są kafelki naszej trasy, z których będziemy budowali naszą trasę w grze Parks. Jak widzicie, każdy kafelek ma unikalne dla siebie akcje. Będziemy mogli dostać surowce, będziemy mogli dobrać dodatkową kantynę lub za dwa surowce kupić, je, zrobić jakieś zdjęcie i dzięki temu dostaniemy aparat. Będziemy mogli wymieniać surowce na inne. Będziemy mogli kupić park lub zdobyć kartę ekwipunku, wymienić jakiś surowiec na dzikie zwierzę, które jest jokerem i zastępuje nam w grze każdy inny rodzaj surowca. Lub będziemy mogli zużyć wodę, aby użyć akcji kafelka, na którym stoi inny podróżnik. Oprócz tego mamy także kafelek końcowy i tutaj w zależności od tego, którzy dotrzemy, będziemy mieli kilka możliwości do wyboru. Będziemy mogli zarezerwować park i dzięki temu zdobyć żeton pierwszeństwa w kolejnej rundzie. Będziemy mogli kupić ekwipunek. Jeżeli dotrzemy pierwsi, jako pierwsi będziemy chcieli skorzystać z akcji tego kafelka, to dostaniemy zniżkę jedne słońce na zakup ekwipunku, no i będziemy mogli także kupić park. No dobrze, no ale po co nam te surowce, które będziemy zbierali podczas poruszania się na tym szlaku? Otóż te surowce są nam potrzebne, aby odwiedzać parki. Każdy z parków ma określone wymagania. No i na końcu naszej trasy będziemy mogli odwiedzić któryś z tych parków, w zależności od tego, na jaki park będziemy mieli surowce. No i te parki są różnie punktowane, no ale to zaraz zobaczycie. Surowce w grze Park są nam potrzebne do tego, aby na koniec naszej trasy móc odwiedzić któryś z parków Stanów Zjednoczonych. Na każdej karcie mamy pokazane, jakie surowce i ile ich potrzebujemy, aby móc ten park odwiedzić. No, jest to o tyle istotne, że im więcej tych surowców będziemy musieli wydać, tym więcej punktów na koniec rozgrywki dostaniemy. Jak widać, surowce, które będziemy musieli zbierać, to są drzewa, słońce, woda, a także skały. Więc im więcej tych surowców podczas naszej wędrówki uzbieramy, tym więcej parków będziemy mogli odwiedzić. No i nie będziemy musieli wtedy się zastanawiać, który park wybrać, no bo im więcej tych surowców mamy, to tym więcej, większy wybór będziemy mieli wtedy w tych parkach. Nasza trasa będzie składała się z kafelków, no i cała gra trwa cztery sezony, tyle ile mamy pór roku. No i ta plansza będzie się co sezon zmieniała i co sezon troszkę wydłużała, dzięki czemu każdy kolejny sezon będzie troszkę dłuższy, no i więcej surowców będziemy mogli zebrać. Tak jak wspominałem, każdy z tych kafelków ma unikalne akcje, które pozwolą nam na różne możliwości. Będziemy mogli wymieniać nasze surowce na jokery, będziemy mogli zbierać nasze surowce, będziemy mogli robić zdjęcie różnym krajobrazom, dzięki czemu będziemy zdobywali punkty na koniec gry, będziemy mogli wymieniać sobie te surowce tak, aby jak najbardziej skorzystać na tym, żeby później na koniec naszej trasy móc wykupić jak największą ilość parków lub zarezerwować je sobie, aby później móc je kupić. W grze Parks mamy także karty pogody, które co sezon będą się zmieniały. Na tych kartach pogody będziemy mieli napisane, jak zmieni się nam troszkę rozgrywka podczas kolejnej rundy, a zazwyczaj jest to mała zmiana, po prostu będziemy mogli dostać dodatkowe surowce, korzystając z jakichś konkretnych akcji na naszej trasie. W grze Parks mamy kilka kart pogody, które z każdym sezonem będą się zmieniały. Na kartach mamy opisane rzeczy, które podczas tego sezonu będą się działy, czyli na przykład na początku rundy dodajemy wodę na każdy z trzech parków, które mamy na planszy głównej. Parki będą kosztowały o jedną wodę mniej podczas ich odwiedzania.
Ekwipunek będzie kosztowało jedno słońce mniej, jeżeli będziemy go chcieli kupić. Dostaniemy słońce, jeżeli dostaniemy jakieś drzewo podczas naszej tury. Parki będą kosztowały jedno słońce mniej. Dostaniemy jeden wody w momencie, kiedy będziemy dostawali góry podczas naszej tury. Będziemy kładli na początku rundy słońce na każdy z trzech parków, które są dostępne. Dostaniemy wodę w momencie, kiedy będziemy dostawali jakieś drzewo podczas tury. Dostaniemy na przykład wodę w momencie, kiedy będziemy dostawali kantynę. Tak więc tutaj możliwości są różne, no i w zależności od tego, jaką pogodę z tych wylosujemy, no to będzie miało to na wpływ do końca trwającego sezonu. Ciekawym elementem gry Parks jest możliwość zrobienia zdjęcia różnym krajobrazom. No i im więcej tych zdjęć zrobimy, tym więcej punktów zdobędziemy na koniec gry. No i nawet posiadanie aparatu, który możemy zdobyć podczas rozgrywki, zaowocuje punktami na koniec. W grze Parks na początku rundy każdy z graczy dostanie zadania, które może wykonać podczas gry. W sumie to musi wykonać podczas gry z tego względu, że za nie dostaniemy dodatkowe punkty, a więc nie wypadałoby ich nie zrobić. To są karty naszych zadań, które mamy dostępne w grze Parks. No i one niejako będą nam wytyczały drogę albo obierały naszą taktykę podczas tej gry. No bo na przykład, żeby zdobyć dodatkowe punkty na koniec gry, musimy odwiedzić sześć parków, które mają, za które będziemy płacić górami, no i wtedy dostaniemy dwa punkty. Jeżeli odwiedzimy osiem parków z górami, no to dostaniemy trzy punkty. Mamy tak samo możliwość odwiedzenia trzech parków wartych cztery lub pięć punktów. Wtedy dostaniemy dwa punkty na koniec gry lub pięć parków, to dostaniemy trzy punkty. Więc te karty pokazują nam niejako, w jaką, jaką drogą musimy podążyć, aby zdobyć jak najwięcej punktów na koniec rozgrywki. Te zadania niejako też kreują naszą rozgrywkę, bo mamy na nich konkretne wymagania. Na przykład musimy odwiedzać parki, które, za które będziemy płacić drzewami i posiadać określoną ilość zdjęć na koniec rozgrywki, a więc już wiemy, że będziemy musieli odwiedzać takie parki, w których ty, za które tymi drzewami będziemy mogli zapłacić i robić podczas rozgrywki jak najwięcej zdjęć, no bo to nam zaowocuje na koniec gry większą ilością punktów. Na końcu naszej trasy jest specjalny kafelek, który w zależności od tego, w jakim, jako którzy dotrzemy na niego, będziemy mogli skorzystać z różnych akcji. Będziemy mogli zarezerwować park, będziemy mogli zdobyć żeton pierwszeństwa w kolejnej rundzie, będziemy mogli kupić ekwipunek oraz odwiedzić jakiś park. Odwiedzenie parku jest dostępne dla każdego z graczy, natomiast w zależności od tego, którzy dotrzemy, jakie możliwości nam zostaną, będziemy mogli wybrać właśnie na przykład kupienie swojego ekwipunku, no bo co z nas byliby za podróżnicy, gdybyśmy nie byli dobrze do tej wędrówki wyposażeni.
W grze Parks możemy zdobywać dodatkowe wyposażenie dla naszego podróżnika i ono wpływa nam na rozgrywkę, bo na przykład dzięki temu wyposażeniu będziemy mogli zapłacić jedne góry mniej za odwiedzany park, dwa słońca mniej, będziemy mogli użyć na przykład słońca zamiast gór, odwiedzając dany park. Będziemy mogli zapłacić wodą zamiast drzewem, jak chcemy odwiedzić jakiś konkretny park. Będziemy mogli dostać trzy wody zamiast drzewa, używając akcji, które nam to drzewo pozwala wziąć do swoich zasobów. Będziemy mogli dostać dzikie zwierzę zamiast dwóch słońc, kiedy używamy akcji na naszej trasie. A więc te wyposażenie pozwala nam dodać, dostać dodatkowe surowce i to jest bardzo fajne, bo czasami dają nam one dużą przewagę nad innymi graczami. Jak już wspominałem, gra Parks jest naprawdę bardzo dobrze wykonana. Mamy drewniane znaczniki naszych podróżników, mamy bardzo fajnie z drewienka zrobione dzikie zwierzęta, które są jokerami w grze i zastępują nam każdy inny surowiec. Mamy także specjalne pojemniki na nasze surowce i zdjęcia. Są dwa, więc możemy położyć je tak, aby każdy z graczy miał do nich łatwy dostęp. Gra jest bardzo ładna, kolorowa, pięknie stworzona, no i może tutaj rywalizować moim zdaniem z grą Everdell, jeżeli chodzi o bardzo dobrą jakość wykonania, no i przykucie uwagi właśnie tymi ciekawymi i barwnymi kolorami. Jeżeli chodzi o plusy gry Parks, no to zdecydowanie jest to jakość wykonania, która jest przepiękna. Surowce i znaczniki są bardzo dobrze wykonane, tak samo nasze kafelki czy karty są kolorowe, dobrze wykonane i bardzo trudno, aby coś nam się tutaj z tych komponentów zniszczyło, gdyż jakość wykonania jest naprawdę wysoka. Kolejnym plusem są zadania, które niejako napędzają nam rozgrywkę i pokazują nam, w którą stronę musimy zmierzać, czyli robimy wtedy wszystko pod te zadania. Będziemy wykonywali akcje na naszej trasie takie, aby zdobywać te surowce, które będą nam potrzebne, aby kupić konkretne rodzaje parków, więc tutaj te zadania kreują nam niejako rozgrywkę i pokazują, w jaką stronę musimy podążać. Kolejnym plusem są karty ekwipunku, które możemy zdobyć, bo dodają nam ciekawe rzeczy. Na przykład możemy dostać dzikie zwierzę w momencie, kiedy staniemy na kafelku, gdzie dos- mamy dostać dzięki akcji tego kafelka drzewo. Więc zmieniają nam one niejako rozrywkę, urozmaicają i sprawiają, że możemy dostać ciekawe bonusy za to, że skorzystamy z akcji z jakichś konkretnych kafelków na naszej trasie.
Oprócz tego mamy też kantynę, dzięki której możemy skorzystać z dodatkowych akcji, możemy dostać dodatkowe surowce, kiedy otrzymujemy wodę podczas jakiejkolwiek akcji, więc jest tu sporo możliwości w tak małej grze. Kolejnym plusem tej gry jest fakt, że jest ona bardzo łatwa. Możemy bardzo szybko wytłumaczyć zasady innym graczom, bardzo szybko możemy zasiąść do rozgrywki, jest niski próg wejścia, więc już na, przy pierwszej rozgrywce nowi gracze nie poczują, że mają jakieś, że są stratni na tym, że któryś z innych graczy zna tą grę lepiej. Nie, bardzo szybko i łatwo możemy wytłumaczyć zasady, tak więc szybko mogą zacząć rozgrywkę w pełni skoncentrowani, no i nie tracą tutaj jakiegoś dystansu do graczy, którzy są już z tą grą bardziej zaznajomieni. Jeżeli chodzi o minusy gry Parks, no to po dłuższym czasie staje się monotonna, no bo robimy w kółko to samo, cały czas poruszamy się po tych samych kafelkach, no i nie ma tu jakiegoś większego urozmaicenia. Więc jedynym minusem jest fakt, że nie posiada ta gra jakiejś większej głębi, no i jest ładna, fajnie się w nią gra, aczkolwiek powtarzalność czasem może doprowadzić, że sięgniemy po jakiś lepszy, bardziej zaawansowany tytuł. Aczkolwiek jeżeli chcemy komuś pokazać łatwe gry planszowe, jeżeli chcemy kogoś wciągnąć w gry planszowe, no to gra Parks świetnie się do tego nada, bo jak na taką małą grę jest bardzo fajnie stworzona, daje dużo możliwości, dużo kombinowania, no i można przy niej ciekawie spędzić czas. Teraz chwilę porozmawiamy o dodatku do gry Parks, czyli dodatku Nightfall, który bardzo fajnie zmienia nam rozgrywkę i wprowadza kilka nowych i ciekawych elementów do gry. Dzięki dodatkowi Nightfall będziemy mieli takie obozy na naszej trasie i zamiast na przykład korzystać z akcji na danym kafelku, będziemy mogli skorzystać z akcji obozu, dzięki czemu będziemy mogli zyskać niejaką przewagę nad innymi graczami, bo będziemy mogli zyskać nowe akcje, które czasami dają nam ciekawe bonusy. Dodatek Nightfall wprowadza nam do gry także obozy, które kładziemy na naszej trasie. No i teraz jeżeli nasz wędrowiec stanie na takim kafelku z obozem, możemy zdecydować, czy chcemy wziąć surowiec, który leży na tym kafelku i wykonać akcję tego kafelka, czy decydujemy się na wzięcie tego obozu. Jeżeli zdecydujemy się na wzięcie tego obozu, będziemy mogli go położyć na jednym z tych trzech kafelków i skorzystać z akcji, które są tutaj dostępne. Takich kafelków mamy więcej w grze. No i w zależności od tego, który z nich wybierzemy, no to z takiej akcji będziemy mogli skorzystać. Te akcje są ciekawe, bo na przykład pozwalają nam zużyć jedno Drzewo, aby wziąć jedno zdjęcie. Pozwalają nam zamienić jedną surowiec gór na pięć słońc. Możemy wymienić słońce na dzikie zwierzę trzy razy. Więc jest tutaj dużo ciekawych możliwości, no i niejako daje nam to przewagę nad innymi graczami. A nawet jeżeli jesteśmy z tyłu i mamy możliwość wzięcia albo obozu, albo skorzystania z akcji, czasami bardziej opłaca się wziąć ten obóz, bo możemy dzięki temu więcej zyskać. Dodatek Nightfall wprowadza nam także nowe parki do gry i tutaj jest też bardzo fajna i ciekawa rzecz, że teraz jak kupujemy park z tego dodatku, mamy także akcję błyskawiczną, dzięki czemu jeżeli wykupimy ten park, dostajemy od razu jakieś bonusy. Tym, te bonusy mogą być różne, są na przykład akcje naszego obozu, mogą to być dodatkowe surowce, mogą to być karty zadań, mogą to być dzikie zwierzęta, no więc naprawdę dużo różnych ciekawych rzeczy dzięki tym nowym parkom możemy od razu dostać po ich zakupie. Dodatek Nightfall wprowadza nam także nowe parki do gry i dodaje jedną fajną ciekawostkę. Otóż zmiana polega na tym, że jeżeli odwiedzamy dany park z dodatku Nightfall, mamy możliwość skorzystania z akcji błyskawicznej, czego nie było w podstawowej wersji gry. Akcje błyskawiczne są różne. Na przykład możemy wziąć dodatkowe zadanie, możemy dostać dzikie zwierzę, możemy wymienić góry na dodatkowy obraz, możemy dostać dwa surowce wody, możemy dostać aparat, możemy skorzystać z akcji obozu, możemy dostać wyposażenie. No więc naprawdę dużo różnych ciekawych akcji błyskawicznych możemy użyć dzięki tym nowym parkom. I kolejna ciekawostka, podczas kupowania takiego, odwiedzania takiego parku, nie, musimy zużyć te surowce, które są wymienione, ale mamy także cyfrę w takiej brązowej ramce. To oznacza, że możemy użyć czterech jakichkolwiek surowców chcemy, aby móc odwiedzić ten park. Tego też nie było w podstawowej wersji gry. Moim zdaniem jest to ciekawsze, bo teraz ma większy sens jeszcze zbieranie różnego rodzaju surowców, a przez to akcje, które pozwalają nam w-, na przykład wymienić góry na pięć słońc, słońc zyskują na wartości, no i ba-, stają się akcjami, które są bardziej pożądane podczas rozgrywki. Kolejną rzeczą, która się zmieniła, jest, są zadania, które będziemy wykonywali podczas gry. Teraz nie będziemy musieli mieć jakiejś konkretnej ilości surowców na naszych parkach, tylko za każdy posiadany jakiś konkretny surowiec będziemy dostawali punkty. Na przykład dostajemy dwa punkty za każde trzy przedmioty w naszej, w naszym plecaku. Będziemy dostawali jeden punkt za każde dzikie zwierzę, które mamy na koniec rozgrywki, a więc dużo innych zadań, które podczas gry możemy wykonać. Kolejną zmianą jest fakt, że te zadania podczas rozgrywki możemy dostawać, czyli nie mamy tylko jednego zadania, które dostajemy na początku rozgrywki, ale także z biegiem gry możemy dostać kolejne, no i dzięki temu zdobyć jeszcze więcej punktów. Tak więc dodatek Nightfall wprowadza nam ciekawe rzeczy, mamy jeszcze wtedy więcej kombinowania, no i ten dodatek sprawia, że ta gra już nie jest taka monotonna, bo oprócz tego, że poruszamy się na naszej trasie, to jeszcze mamy też te dodatkowe obozy, dzięki którym możemy skorzystać z dodatkowych akcji. Do tego parki mają akcje błyskawiczne, dzięki czemu dobrze skomponowane mogą dać nam dużo surowców, a więc jest tu jeszcze więcej kombinowania. Bardzo fajnie nam to się wszystko wiąże. No i moim zdaniem ten dodatek sprawia, że ta gra nabiera jeszcze więcej smaczku i jest jeszcze bardzo bardziej ciekawa i lepsza dzięki temu, bo tak jak wspominałem, dodatek Nightfall pozwala nam jeszcze więcej kombinować, no i sprawia, że musimy tutaj bardziej się skupić na tym, co ta rozgrywka nam proponuje, no i więcej elementów ze sobą powiązać, aby na koniec zdobyć jak najwięcej punktów. Tak więc jeżeli jesteście zainteresowani grą Parks, to polecam Wam od razu z dodatkiem, no bo jest ona wtedy ciekawsza i jeszcze bardziej wciągająca. Jeżeli chodzi o moją ocenę gry Parks, no to jest to pięć punktów na sześć, bo gra jest bardzo ciekawa, jest dużo kombinowania, przepięknie wygląda. Jak na tak małą grę daje dużo możliwości. No i ma bardzo łatwe zasady i bardzo szybko możemy wprowadzić w nią nowe osoby, tak więc jeżeli chcecie komuś pokazać dobrą grę, w której szybko się nie znudzi i od której może zacząć nawet swoją przygodę z planszówkami, no to gra Parks świetnie się do tego nada. Jeżeli chcecie się dowiedzieć więcej o grze Parks, no to zapraszam Was na portale, które są poświęcone grom planszowym, Planszeo oraz Gramy w planszówki. Tam z pewnością znajdziecie więcej ciekawych opinii, informacji oraz zdjęć z gry Parks, tak więc serdecznie Was tam zapraszam. Jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, dzięki temu będziecie na bieżąco ze wszystkimi recenzjami, gameplayami oraz nowościami, które na moim kanale się pojawią. Na dzisiaj to już wszystko, dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia.